Fizyka. Pomiar siły ciężkości. Ziemia przyciąga wszystkie ciała. Do opisu tego zjawiska używamy pojęcia siły ciężkości lub ciężaru ciała. Siłę ciężkości oznaczamy literą F i jest zawsze zwrócona pionowo w dół w stronę środka Ziemi. Na rysunkach przedstawiamy ją za pomocą wektora. Wektor posiada następujące cechy: wartość, kierunek, zwrot oraz punkt przyłożenia. Jeśli ciało jest przyciągane przez Ziemię większą siłą, czyli jest cięższe, wektor przedstawiający siłę przyciągania na rysunku jest dłuższy. Mówimy, że wartość siły jest większa. Im większa masa, tym większa siła ciężkości. Wartość siły ciężkości rośnie tyle samo razy, ile razy rośnie masa ciała. Iloraz siły ciężkości do masy ciała jest stały w pobliżu Ziemi i wynosi dziesięć newtonów na kilogram. Siłę ciężkości wyrażamy w jednostce zwanej newtonem i możemy ją wyliczyć ze wzoru F równa się m razy G. M to masa, a G to dziesięć newtonów na kilogram. Ćwiczenie. Chłopiec waży pięćdziesiąt kilogramów. Aby obliczyć siłę ciężkości, korzystamy ze wzoru F równa się m razy G. M to masa równa pięćdziesiąt kilogramów. G to stała wartość dziesięć newtonów na kilogram. Siła ciężkości chłopca o wadze pięćdziesiąt kilogramów to pięćset newtonów.